Gargamel nagrałby film o Frizie, to ja bym zaczął wyzywać Gargamela, bo, bo legitnie musiałoby mi zależeć na tym, żebym był top jeden, żeby moje akcje nie spadły. Czajcie, o co chodzi. Eee, no. Czy nie wiem, na przykład Stewart by otworzył jakiś Team X, który jest konkurencją, to bym pojechał do, temu, do tego Teamu X, napierdolił każdego i zamknął ten Team X. Wiecie, że po prostu byłbym, byłbym takim osiłkiem, byłbym takim osiłkiem ekipowym, który by tutaj y, dbał o interes ekipy. Wiecie, o co chodzi. I to wtedy, i to wtedy ma sens. I to wtedy ma sens. Mógłbym, po prostu bym chodził i kurwa bił ludzi, nie? Bo naprawdę, zobaczcie kurwa, zobaczcie, to, to jest movement Szwecja ogólnie, to nie jest tak, że kurwa ten. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie jak ja ogólnie, zobaczcie ogólnie jak, jak, jaki tu jest movement na nogach. Tu jest idealnie, nie? Idealnie. Jakbym miał teraz skakankę. Wyobraźcie sobie, że mam skakankę, nie? Wyobraźcie sobie, że mam teraz skakankę i zobaczcie ten movement na nogach. Zobaczcie ten movement na nogach, bo to nie jest jakiś kurwa losowy movement. Ja naprawdę mógłbym się bić z zawodowcem. A, a tu Szpilka, jeśli do you wanna fight me, to zgub te dwadzieścia kilogramów, spotkajmy się kurwa w sześć w sześć i cię napierdolę. Zobaczcie, zobaczcie ten movement na nogach, zobaczcie. Wyobraźcie sobie, że mam skakankę, wyobraźcie sobie, że mam skakankę. Wyobraźcie sobie, że mam skakankę, ręce niby będą robić tak, jakbym miał skakankę, nie? I patrzcie, jaki jest movement. Ledwo, ledwo co, ledwo co y, odrywam, ledwo co odrywam nogi, bo mam taki movement, taka, taka jest praca, nie? I teraz krzyżujemy ręce i krzyżujemy. I, prze, i ten, i skaczemy dalej, nie? I to nie, i ten, i wyobraźcie sobie, że mam skakankę i, i tutaj idealnie wszystko przechodzi, nie? Nie, serio tak jest, zobaczcie, zobaczcie, jak ręce też pracują. Ten, no, wyobraźcie sobie, że, ma, że mam skakankę. No, i, i, i ten, i jedziemy, i to nie jest tak, i to nie jest tak, że to jest jakieś kurwa ciężkie, nie? Ja po prostu się, się nauczyłem, to jest lata treningu, to, to nie jest tak, że kurwa ty se podejdziesz i jest, jest wszystko w porządku. Inaczej, dla was najprawdopodobniej jest to coś ciężkiego, tak? Nigdy nie widzieliście takiego movementu, nigdy nie widzieliście przede wszystkim, nie, nie widzieliście, nie widzieliście tutaj takiej klatki piersiowej, Te, ten biceps, kurwa, to powinien być po, pod ochroną ogólnie. Ja powinien być jak kurwa polski ryś. Pod ochroną. Pod ochroną to powinno być. No. E, Karol Wiśniewski. Jeśli potrzebujesz osiłka, jak ktoś ci wejdzie w drogę, a poza tym chuj w to, ja go samochodem przejadę. Kurwa, za piętnaście procent? Byku, za piętnaście procent to ja siedzieć nawet mogę pójść. Ale nie pójdę. Wiecie dlaczego? Bo mam lepszy samochód niż Krzychu i w razie czego, jakby policja mnie goniła, to ja będę szybszy. Ja nie mogę iść siedzieć, jeśli mnie nie złapią. By mnie kurwa musieli, nie wiem czym, jumbo jetem kurwa gonić. To, to, to nie jest tak, ale wiadomo, żebym skręcił w takie uliczki, ja bym ich na łeb porobił, pojechałbym bez nawigacji. Naprawdę.
No. Więc jakby, jak jest tu jakiś problem z kimkolwiek, zostaw łapkę w górę, bo ci kopa na łeb zajebie. Y, To ten. To trzeba to zrobić. No i suba zostaw, nie? Suba daj Sergiuszowi. Przyjaciel czy konkurencja? Odwiedziłem Blowa po latach. Tego Blowa to w ogóle ktoś jeszcze ogląda? Znaczy pewnie wejdę na kanał i będzie miał po miliony wyświetleń. Ty nie. <laughs> Skończył się! pięć godzin temu sto tysięcy wyświetleń.
Kondicji.
<laughs> Skończył się Blowek, kurwa. Skończyłeś się i tyle.